Co oznacza ten znaczek? Jest to znaczek stop. Co oznacza ten znaczek? To jest... Są przewody trakcyjne. Dotykać. Co oznaczają te znaczki? Wskazują wjazd do miejscowości i tereniku zabudowanego. Ich przekreślenia oznaczają, że wyjeżdżamy z tereniku i z miejscowości. Są... Co oznacza ten znaczek? Ostrzega o dwóch niebezpiecznych zakręcikach. Pierwszy jest w lewo, drugi w prawo. Co oznacza ten znaczek? Jest, są to inne niebezpieczeństwa. A pod nią tabliczka, że to jest wjazd samochodzików straży pożarnej. Co oznacza ten znaczek? Jest to dróżka z pierwszeństwem. A nazwy uliczek są też wskazane na znaczkach drogowych. To jest znaczek ostrzegający o przejściu dla pieszych i czterdziesteczka do tego. Te znaczki to są strzałeczki. Ten znaczek oznacza dróżkę wewnętrzną oraz jej koniec. To, to jest przejście dla pieszych. Koniec ograniczenia prędkości do czterdziesteczki. Ten znaczek to jest uprzedzający przed skrzyżowaniem. Uprzedzający. O zakazikach. To dwudziesteczki, piąteczki, ton. Tutaj mamy przystaneczek autobusikowy.
I tutaj drogowskaz tablicowy obok jezdni. To znaczy ostrzega, to jest ustąpnik pierwszeństwa, a na nim tabliczka, czyli przebieg dróżki z pierwszeństwem. A to jest zakazik wjazdu ciężaróweczek. O, to jest znaczek, że jest przejście dla pieszych uciężane przez dzieci. Zakazik wjazdu ciężaróweczek, ale od ósemeczki ton. Zakazik wjazdu od dwudziesteczki piąteczki ton. Powyżej już nie można wjechać. To oznacza ten znaczek numerek dróżki wojewódzkiej. To jest zakazik zatrzymywania się, a pod nim tabliczka ze strzałeczką oznaczająca początek tego zakaziku. To jest znaczek zakazik wjazdu. To jest znaczek uwaga dzieci. A tutaj tabliczka oznaczająca koniec tego zakaziku zatrzymywania się. Tutaj mamy trzydziesteczkę ograniczenia prędkości. Tutaj mamy przebieg dróżki pierwszeństwem umieszczony na dróżce z pierwszeństwem, tam było na dróżce podporządkowanej. Przejazd kolejowy z zaporami, a tutaj słupeczek wskaźnikowy kolejowy. Tutaj jest sygnalizacja świetlna kolejowa, kolejowa. O, to jest nierówna dróżka. O, to jest znaczek wjazd wyłącznie za zgodą właściciela posesji.